Wiele treści wiąże się z tym sakramentem. Postaramy się stopniowo przypomnieć te treści. One są zawarte w dzisiejszym czytaniu, które przed chwilą słyszeliście. Pierwsze czytanie mówi o zesłaniu Ducha Świętego na apostołów w dzień Pięćdziesiątnicy po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Odbyło się to w Wieczerniku. Tam byli zebrani apostołowie na modlitwie, jak mówią dzieje apostolskie, a z nimi była Matka Najświętsza. Tak i tutaj dzisiaj zgromadziliśmy się, aby się modlić, prosząc także Matki Najświętszej, świętego Jana Pawła II, aby byli z nami. Pragniemy się modlić, aby Duch Święty zstąpił na was i napełnił was swymi darami. Tego Ducha Świętego już Jezus zapowiedział w Wieczerniku, w czasie ostatniej wieczerzy, przed odejściem, przed swoją śmiercią. Będę prosił Ojca, aby posłał Ducha Pocieszyciela, aby was, apostołów, wszystkiego nauczył. Troszkę nas dziwi, że Jezus prosi o Ducha Świętego, aby Duch Święty nauczył wszystkiego tego, co o Nim powiedział. To znaczy nie wystarczyły te 3 lata bycia z Jezusem, słuchania Jego nauk, patrzenia na Jego działalność, na Jego cuda. Moi drodzy, jeśli apostołom potrzebny był Duch Święty, to tym bardziej nam. Potrzebny jest, aby, jak wcześniej powiedzieliście, aby umocnił was, umocnił wiarę, a także i wolę. Bo Duch Święty jest tym, który umacnia. Umacnia wiarę. Bo ta wiara może być słaba, a także wśród młodzieży ta wiara wyniesiona z domu stopniowo słabnie. Trzeba ją umocnić. Dlatego prosiłem Ducha Świętego, aby umocnił wiarę, którą wyznajecie, bo przecież tę wiarę przyjęliście, chociaż nieświadomie, ale ona była zapoczątkowana w was w czasie Chrztu Świętego.
Ta wiara potrzebuje umocnienia, ale żeby ją wyznawać, to trzeba ją dobrze znać. Dzisiaj Ojciec Święty podpisał list do okazji 1600 roku świętego Hieronima, wielkiego biblisty, który przetłumaczył Pismo Święte na język łaciński. Tam są zawarte takie słowa ważne, które trzeba zapamiętać. Kto nie zna Pisma Świętego, nie zna Chrystusa, nie zna Jezusa. W związku z tym, że wy pragniecie umocnić naszą wiarę, starajcie się również poznać tę wiarę poprzez czytanie Pisma Świętego. Mam nadzieję, że w waszych domach jest Pismo Święte i do tego Pisma Świętego zaglądacie. A dzisiaj was zachęcam. Niech to będzie postanowienie jedno związane z dzisiejszą uroczystością przyjęcia sakramentu bierzmowania, czytanie Pisma Świętego. Oczywiście tutaj wszyscy chodzą na religię. Religia jest po to, żeby poznać, aby potem wyznawać. Wyznawać dziś czasem trzeba dużej odwagi, aby wyznawać swoją wiarę. Modlimy się razem z wami, abyście mieli tę odwagę wyznawania, także słowem, ale przede wszystkim życiem. Ojciec Święty Benedykt XVI mówił, że potrzeba nam piąta Ewangelia. Ludzie nie znają Pisma Świętego, nie mówię o waszej parafii. Dlaczego potrzebna jest piąta Ewangelia? Piąta Ewangelia to jest właśnie życie zgodne z Pismem Świętym, z przykazaniami przez ludzi wierzących. Także patrząc na ludzi wierzących, ludzie mogą poznawać naszą wiarę Jezusa Chrystusa, Pana Boga. I to również jest związane z sakramentem bierzmowania, aby sobie przypomnieć to, do czego jesteście zobowiązani już od chrztu, a to zobowiązanie jeszcze powiększa się w związku z przyjęciem sakramentu bierzmowania. Wyznawać wiarę swoim życiem. Nie wstydzić się.
Żeby wypełnić te wszystkie zobowiązania związane z sakramentem bierzmowania, umocnienie, wyznawanie, trzeba się modlić. Modlitwa jest ogromnie ważna w życiu każdego człowieka. Jan Paweł II mówił nieraz do młodzieży: kto się modli, inaczej widzi życie. Inaczej mu się układa życie. Bardzo zachęcam, abyście pogłębili życie modlitwy w waszym życiu. Mówię do bierzmowanych, ale także do wszystkich tutaj zebranych. Potrzebna jest modlitwa. Wtedy łatwiej przebaczać, wtedy łatwiej żyć we wspólnocie, wtedy łatwiej o miłość w rodzinach, a także w społeczeństwie. Jan Paweł II był człowiekiem ogromnej modlitwy. Ktoś mówił, że to był człowiek modlitwa. Byłem świadkiem jego modlitwy, bo przecież byłem tyle lat i tu w Krakowie, a potem na Watykanie. On się zawsze modlił. Nie pokazywał tego, ale wszystkich omadlał. Kto przychodził do niego, kto wychodził, modlił się za cały świat. Mówiło się o modlitwie, o geografii modlitwy. Przechodził od kraju do kraju, wszystkich omadlał. To była jego siła. Powiedział raz, niepublicznie, ale wielu ludzi mogło to słyszeć, że najważniejszą sprawą w życiu papieża to jest modlitwa. Podniesione ręce do Boga. Ważniejsza modlitwa niż spotkania, audiencje, dokumenty. I on to robił. Mówię do was, do młodych, on nauczył się modlitwy nie wtedy, kiedy został papieżem. On pogłębił wartość modlitwy w Wadowicach, jako młody chłopak. Jego koledzy, jeszcze ktoś żyje z kolegów, mówili, że on był taki sobie jak wszyscy inni. Lubił sport, turystykę, ale oni widzieli, że w nim coś jest głębszego. Że on przychodził moment skupienia, modlitwy.
Jaką modlitwę odmawiał Ojciec Święty? Mówi się różaniec. Z tym różańcem zawsze chodził. Nie wiem, ile tych różańców mówił na co dzień. Tak mówię o tym różańcu, bo przecież jutro rozpoczynamy miesiąc różańca. Ale miał duże nabożeństwo do Ducha Świętego. I to w tej modlitwie o dary Ducha Świętego nauczył jego ojciec. Człowiek wojskowy, ale bardzo pogłębiony. Zresztą rozpoczęty został proces do beatyfikacji rodziców Ojca Świętego. A on mu dał tekst modlitwy do Ducha Świętego i z tą modlitwą szedł przez całe życie. Jeszcze w ostatnim dniu swojego życia, już przy pomocy osób, które były przy jego łóżku, odmówił w skupieniu modlitwę o dary Ducha Świętego, o umocnienie na tę ostatnią drogę, na to przejście do domu Ojca. Mówi się, że był człowiekiem maryjnym, oddanym Maryi. Z tym się wiąże to hasło, hasło życia, totus tuus, cały Twój. To przecież już wypisał na obrazku prymicyjnym, na obrazku biskupim i papieskim. Totus tuus, cały Twój. Słyszałem, że jak zmarła jego matka, to ojciec zaprowadził go do Kalwarii przed obraz Matki Bożej i powiedział do niego: Karolu, od dzisiaj twoją matką będzie Maryja. A także zaprowadził go do karmelitów i zapisał go do szkaplerza. I z tym szkaplerzem szedł przez całe życie. Bardzo dbało o to, żeby zawsze miał na sobie ten szkaplerz. Pamiętaliśmy o tym, również ten szkaplerz daliśmy mu do trumny. Człowiek wielkiej modlitwy. Wzór dla młodych. Przecież papież go nazywał przyjacielem młodych, papieżem młodych. On przecież rozpoczął te dni światowe, Dni Młodzieży. Może z was ktoś brał udział w ostatnich Dniach Młodzieży w Krakowie.
On widział, że młodzież szuka. Młodzież jest dobra, ale szuka, potrzebuje kogoś, kto by ich prowadził, potrzebuje pasterza. Młodzież pyta, dlatego Jan Paweł II starał się być z młodzieżą, odpowiadać na pytania i prowadzić ich. To się nie skończyło. Można te odpowiedzi na wasze zagadnienia, troski, problemy znaleźć w jego nauczaniu. Ale myślę tak sobie, że przecież ta młodzież, która szła za nim, pamiętamy te słowa przy końcu jego życia: szukałeś nas, a teraz my chcemy być z Tobą, Ciebie szukamy. Jest to zadanie dla nas wszystkich, dla młodzieży, aby to, co nam zostawił, przekazać. Przekazać innym i przekazać następnym pokoleniom. On mówił, a teraz jego ustami powinniśmy my być, świadczyć słowem, ale także i życiem. Bardzo ważna jest praktyka chodzenia na mszę świętą niedzielną, przyjmowanie Komunii Świętej, sakrament pokuty. To są te siły wsparcia, aby w pełni być uczniami i uczennicami Jezusa Chrystusa, a do tego wzywa nas sakrament bierzmowania. A Duch Święty przychodzi z pomocą, aby te dobre postanowienia umacniać i realizować przez całe życie. Raz się przyjmuje sakrament bierzmowania, ale te dary trwają. Przypomnijcie sobie raz, nie raz, wiele razy to, żeście przyjęli dary Ducha Świętego. A żeby z tymi darami współpracować, korzystać, tak jak jedna mama powiedziała, że będą się starać i wspierać młodzież, która przystępuje do bierzmowania, aby korzystała z darów Ducha Świętego.
Przy chrzcie rodzice chrzcili, rodzice wyznali w waszym imieniu wiarę. Teraz wy świadomie, bo sakrament bierzmowania jest również sakrament dojrzałości. Więc teraz świadomie wyznajcie waszą wiarę przed przyjęciem daru Ducha Świętego.